Cześć, chciałem Ci zadać trzy pytania dotyczące drugiego liceum. Czy jesteś gotów na nie odpowiedzieć?
Tak, jak najbardziej.
Dobrze, to pytanie pierwsze. To co po dwójce? Gdzie się obecnie znajdujesz? Gdzie wylądowałeś?
Okej, a w dwójce byłem na biochemię i wyniosło mnie na medycynę i to w Monachium, także za naszą zachodnią granicą.
Wow, to bardzo daleko. A co dała ci szkoła? Wspierała cię w jakiś sposób w tym?
Tak, w zasadzie tak. Szczególnie w przedmiotach, w których byłem całkiem dobry, w których dobrze się czułem, czyli tak naprawdę niemiecki oraz chemia. Jakby przez to, że był jakiś IPN oraz to, że nauczyciele faktycznie byli dobrze przystosowani do tego, że do dwójki przychodzą ludzie, którzy faktycznie lubią niektóre przedmioty, to można było się całkiem dobrze rozwinąć, a więc pomogło.
Rozumiem. A twoje najlepsze wspomnienie z naszą szkołą?
Najlepsze. Znaczy tak, zależy, czy stricte ze szkołą, ponieważ no, w szkole mamy też ludzi, w szkole mamy kolegów z klasy i tak dalej, także wszystkie wspólne imprezy, osiemnastki i tak dalej, to wszystko było super. Natomiast jeśli chodzi o tak stricte ze szkołą, to wydaje mi się, że po ostatniej maturze to było chyba najlepszy moment, ale tylko z tego względu, że tak naprawdę <clears throat> po ostatniej maturze to już tak naprawdę był koniec, była jakaś tam przerwa, a do tego czasu wszystko tak naprawdę się wokół tego kręciło.
Rozumiem. Dziękuję za udzielenie odpowiedzi.
Nie ma za co.